Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło zaprosić Państwa na kolejne tradycyjne już otwarcie kongresu, któremu towarzyszyć będzie sesja Komitetu Zdrowia Publicznego Polskiej Akademii Nauk. Bardzo dziękujemy organizatorom za coroczne zaproszenie i jak zwykle postaramy się wywiązać z nałożonego na nas zadania, mianowicie porozmawiania, przedstawienia perspektywy na aktualne, główne problemy systemu ochrony zdrowia w Polsce. W tym roku czeka nas szczególnie ważna sesja, ponieważ kumulacja dwóch spraw, o których Państwo doskonale wiedzą, a więc początek kryzysu zdrowotnego w połowie ubiegłej dekady, kiedy zatrzymał się wzrost długości życia Polaków i Polek, i nałożona na to pandemia, o której mówiliśmy z udziałem gości zagranicznych rok temu, powodują, że w Europie i w Polsce trzeba powiedzieć sobie o takim resecie spojrzenia na system ochrony zdrowia, czy nawet system zdrowia. Główne postacie, główni eksperci europejscy pod egidą Komisji Europejskiej i WHO opracowali dokument w ubiegłym roku, we wrześniu, i ten dokument będzie stanowił jak gdyby pierwszy element naszej sesji. Wskażemy na główne zagrożenia w Europie i w Polsce. Ale zaraz potem odbędzie się promocja naprawdę ważnej inicjatywy, mianowicie nasz komitet zaprosił 40 ekspertów niezwiązanych z bieżącą polityką, którzy opracowują 14 bardzo ważnych tematów o współczesnym systemie zdrowia w Polsce. I wybraliśmy na nasze spotkanie trzy z nich. Pierwsze to powiemy o głównych zagrożeniach, ale zaraz potem to, co wszystkich nas dotyczy nie tylko od strony zdrowia, pan profesor Krzysztof Opolski i pan Marek Zuber omówią główne makroekonomiczne problemy i perspektywy, scenariusze, które mogą nas czekać, a które będą się odnosić do ochrony zdrowia. I drugi podstawowy temat to kilku najważniejszych ekspertów w Polsce opracowało już i przedstawimy pierwsze założenia i tezy policy brief, czyli takiej ekspertyzy dotyczącej zdrowia publicznego i całego systemu. To, co musi się zmienić, żebyśmy w tym kryzysie, w którym jesteśmy, mogli z niego po prostu krok po kroku wychodzić. Oczywiście, że przedstawimy Państwu też wszystkie tematy i wymienimy je, żeby wzmocnić oczekiwanie na ten projekt, który nazywamy skrótowo Polskie Zdrowie 2.0. Nie tylko makroekonomia, nie tylko zdrowie publiczne, ale także nowa polityka senioralna, prawa pacjenta. Zasadnicze znaczenie ma przecież nasz styl życia, o tym też będziemy mówić, a więc o aktywności fizycznej Polaków, o spożyciu alkoholu. Tak gorące tematy w medycynie klinicznej jak redukcja liczby hospitalizacji na rzecz diagnostyki ambulatoryjnej, hospitalizacji jednodniowej, jakości standardy w ochronie zdrowia, potrzeba szybszego niż dotąd wdrażania innowacji, czy wreszcie kadry medyczne. Tak więc widzą Państwo, że zakres projektu jest bardzo szeroki, a pierwsze dwa, trzy tematy, które omówimy dla Państwa z udziałem naszych ekspertów, to będzie godzina 8:40, wtorek, 11 października. Gorąco zapraszam. Tomasz Zdrojewski, Wojciech Hanke, Komitet Zdrowia Publicznego Polskiej Akademii Nauk.